Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że możemy mieć w Polsce gości w postaci Wagnerowców. Także proszę Państwa, to już nie są przelewki, musimy ich chyba jakoś wszystkich wyłapać. Także ja zapraszam na kolejny odcinek. No, Wagnerowiec w Polsce z białoruskim paszportem to nie jest nic dobrego. Ja wam mówię, oni wpadną sobie do nas w gości, żeby posprawdzać infrastrukturę krytyczną. Co <laughs> oznacza, że czubki myślą, że naprawdę mogą nam coś rozwalić. Czy Polska wtedy się postawi? Jakie najlepsze wyjście byłoby z tej sytuacji? Odpowiedzieć na atak w stronę Białorusi? Czy jak nas bombardują, to będziemy wyłapywać tych Wagnerowców i udawać, że nic się nie stało? Bo nie możemy też się poddawać manipulacji i dawać się sprowokować. Ale przychodzi taki moment, że dobrze byłoby znać jakieś plany rządu na ewentualne zniszczenie przesmyku suwalskiego czy innych polskich punktów krytycznych. Nie uważacie, że w takiej sytuacji warto jakoś uspokoić społeczeństwo?
Będzie dobrze. Musicie mi zaufać. Trzymajcie się na pewno.
Prognozy, jak to podaje Radio Z, są szokujące, a my nadal nie mamy jasnej deklaracji ze strony prezydenta. Gdzie on do cholery jasnej jest? Na wakacjach czy na festynie w sprawie 800+?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Niech wraca z urlopu, bo nam Wagnerowcy jak wszy rozprzestrzenią się po Polsce, a zwierzchnik sił zbrojnych ma społeczeństwo gdzieś. Nie wiem, czy teraz będą sprawdzać wszystkich Białorusinów i narodzą w nas nową ksenofobię, bo przecież Rosjan już musimy nienawidzić. Jak ktoś powie, że lubi społeczeństwo rosyjskie, to jest ruskim trolem. A co winni są zwykli obywatele żyjący od pierwszego do pierwszego, martwiący się o to, żeby zarobić na swoją emeryturę. Walka odbywa się zawsze kosztem obywateli. Głowy państw dopuszczają do tego, aby społeczeństwo było mięsem armatnim. A sami choć wywołali konflikt, siedzą sobie w schronach. Ja bym też pilnowała dość mocno tych naszych żołnierzy pod polską granicą, bo za chwilę ktoś przelezie albo strzeli przez pomyłkę nie w tę stronę, co trzeba i konflikt gotowy. Jak na przykład zgubiliśmy zapalnik. Nie wiem, czy słyszeliście, więc wam przeczytam, jak podaje Radio Z. Zapalnik pocisku, który wojsko zgubiło podczas lotu patrolowanego wzdłuż białoruskiej granicy, nie ma systemu lokalizacji radiowej. Można go znaleźć jedynie podczas fizycznych poszukiwań, ustalili reporterzy RMF FM. Jak przekazało w komunikacie Dowództwo Generalne Rodzajów Sił Zbrojnych, wojsko poszukuje zapalnika pocisku, który został zgubiony podczas lotu bojowego przy granicy z Białorusią. Według naszych informacji śmigłowce startowały z lotniska w Krywlanach pod Białymstokiem i kierowały się na działania wzdłuż granicy z Białorusią. Poszukiwany przedmiot to metalowy stożek o długości 11 cm. Kurczę, to malusi. Wkręca się go na szczycie pocisku i to właśnie zapalnik w przypadku użycia pocisku jako pierwszy ma styczność z podłożem i uruchamia ładunek wybuchowy.
Jego odłączenie się od całości wynika, jak ustalił reporter RMF FM, najprawdopodobniej z dużych wibracji nieodłącznych podczas lotu śmigłowca, które mogły spowodować poluzowanie elementu. Wojsko informuje, że do takich zdarzeń dochodziło już wcześniej, np. podczas misji w Afganistanie. W tym przypadku ładunek był przenoszony przez śmigłowiec Mi-24 z pierwszej Brygady Lotnictwa Wojsk Lądowych. No więc widzicie, co się dzieje. Mamy wpadkę za wpadką. Komuś to ciężko kontrolować, jakby nie miał doświadczenia czy coś. Nie żebym sugerowała, że mamy niedoświadczonych przywódców, no ale w żadnym konflikcie nie braliśmy udziału od prawie 100 lat. Ja mam wrażenie, że teraz na szybko studiują stare księgi i uczą się, co by tu zrobić, żeby było dobrze. Może jakieś szkolenie z kraju, który właśnie zakończył konflikt i go wygrał, bo nie wygląda to jakoś ciekawie. Ale wracając do Wagnerowców. Jak podaje Radio Z. Nie można wykluczyć, że Wagnerowcy z białoruskimi paszportami znajdą się w Warszawie, alarmuje w rozmowie z Wirtualną Polską Anna Maria Dyner, analityczka PSM. PISM, taki skrót. Już mamy do czynienia z przypadkami prób dywersji i rozpoznania krytycznej infrastruktury, dodała. Polska sąsiaduje z trzema państwami w stanie wojny, przyznała wprost Anna Maria Dyner z Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych. A, Polski Instytut Spraw Międzynarodowych, dobra. W wywiadzie dla Wirtualnej Polski odniosła się również do grupy Wagnera, która umacnia się na terenie Białorusi. Jest ich tam przynajmniej kilka tysięcy. To osoby dobrze wyszkolone. Oddali wprawdzie swoje militarne wyposażenie rosyjskiej armii, ale nie muszą go mieć. Na Białorusi są przecież ogromne magazyny, nie będzie problemem, jeśli taka decyzja zapadnie w relacjach Rosja-Białoruś, żeby znów weszli w posiadanie pełnego arsenału zaopatrzenia, mówiła. Analityczka alarmuje, że najemnicy mogą zostać wykorzystani przez Kreml do różnego rodzaju prowokacji, zarówno przy granicy z Ukrainą, jak i z Polską. Dodała, że Wagnerowcy mogą też zostać wyposażeni w białoruskie paszporty i znaleźć się legalnie w Warszawie, by badać polską infrastrukturę obronną. Już mamy do czynienia z przypadkami prób dywersji i rozpoznania krytycznej infrastruktury, jak kolej, o czym informuje w ostatnim czasie Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Pojawienie się śmigłowców, które świadomie przekroczyły nasze granice, to próba dla naszego systemu reagowania i destabilizacji sytuacji, komentowała. W ocenie Dyner Rosjanie, Białorusini będą wykorzystywali nasze podatności. Zagrożone będzie nasze cyberbezpieczeństwo i wrażliwa infrastruktura, np. energetyka, koleje, porty lotnicze, gazoporty, dodała. Polska strona nie potwierdziła dotąd żadnej akcji z udziałem Wagnerowców przy granicy z Białorusią. Rząd w Warszawie wraz z państwami bałtyckimi planuje izolację Białorusi, zamykając przejścia graniczne, drogowe i kolejowe. Takie decyzje jednak zostaną ogłoszone tylko w przypadku wzrostu zagrożenia ze strony Kremla i reżimu Aleksandra Łukaszenki.
Jeśli mówimy o podejrzeniach, to znaczy, że mają ich na oku. Trochę informacji podają do mediów, ale doskonale wiemy, że to nie jest wszystko to, co oni wiedzą. Wydaje mi się, że mogli kilku zgubić i teraz nie wiadomo, jak z tego wybrnąć. To są oczywiście moje domysły i domniemania, bo pewności nie mam. Ale nauczona doświadczeniem wiem, że na bank wszystkiego nam nie mówią. No cóż, nie ma co spekulować, musimy zaczekać, aż sytuacja się rozwinie. Zastanawia mnie jedno, czy jeśli się odgrodzimy, to czy Białorusini w Polsce będą jakoś sprawdzani, weryfikowani, czy nie są przypadkiem szpiegami Białorusi. Z jednej strony to trochę, jakby to powiedzieć, niemoralne, tylko że no każdy ma swoją moralność. Z drugiej strony, jakby mieli sprawdzić, kto jest Wagnerowcem, a kto nie? Przecież oni nie przyjadą na swoich dokumentach, ze swoimi dokumentami. Tylko będą mieli fałszywe. Tak więc jak my mamy ich rozpoznać? Moim zdaniem nie będzie się dało. Musielibyśmy zwyczajnie żadnego Białorusina czy Rosjanina nie wpuszczać do Polski. Choć doskonale wiemy, że na Ukrainie panuje korupcja. I tutaj nie ma się co oszukiwać. I mogą przedostać się właśnie przez Ukrainę. Na ukraińskich dokumentach. No moim zdaniem drogę na pewno znajdą, jeśli będą chcieli. Nie ma co się tutaj oszukiwać. Mając wsparcie swojego rządu, będą mieli takie dokumenty, jakie będą potrzebować. Do przekroczenia granicy i my nic z tym nie zrobimy, bo zwyczajnie nie jesteśmy w stanie. Przecież oni nie mają potrzeby przedostawania się przez krzaki czy rzeki, skoro mogą przejść granicę legalnie na fałszywych dokumentach. Dla mnie wydaje się to trochę niebezpieczne. Dajcie znać, czy Polska jest w stanie rozpoznać Wagnerowców. Czy jak będą chcieli wejść, to wejdą, bo białoruski czy rosyjski rząd im w tym pomoże. Czekam na wasze opinie w komentarzach, a ja was jak zwykle buziam. Pa.